Czuwaj! Witam się z Wami skautowym, harcerskim pozdrowieniem. Mam nadzieję, a właściwie jestem o tym przekonana, że jesteście gotowi wysłuchać przez kilka minut mnie, że jesteście gotowi do zmiany myślenia, do zweryfikowania swoich poglądów na temat wychowania, a także do działania na rzecz innych, do pracy nad sobą. Dzisiaj chciałabym przybliżyć służbę Royal Rangers jeszcze bardziej tym, którzy jej nie znają, ale nie tylko. Chciałabym również przypomnieć nam, rodzicom, że jesteśmy liderami dla naszych dzieciaków, że jesteśmy ich pierwszymi przywódcami, że jesteśmy dla nich autorytetami i chciałabym Was zachęcić, żebyśmy po to przyjrzeli się stylowi wychowania, jaki e, praktykujemy i tak ocenili, czy ten styl jest właściwy, no czy jest super. Służba Royal Rangers ma takie kluczowe, kluczowe narzędzia. E, Ideały wychowawcze są określone przez przyrzeczenie skautowe, przez prawo Royal Rangers i przez złotą zasadę. Przez chwilę przyjrzymy się każdemu z tych elementów. Pierwszym i podstawowym narzędziem pracy skautowej jest przyrzeczenie. Jest to coś klasycznego, coś, co jest bardzo tradycyjne, coś, czemu mm, nadajemy bardzo duże znaczenie. Kiedy przychodzi skaut, nowy skaut do szczepu, ma kilka miesięcy na to, żeby zastanowić się, czy na pewno chce zostać skautem i czy chce takie przyrzeczenie złożyć. Nie robimy tego na początku, ale naprawdę dajemy czas po to, żeby skaut wiedział i zrobił to świadomie. Nadajemy temu uroczysty charakter, dlatego zazwyczaj przyrzeczenia mają miejsce podczas biwaków albo obozów. Od momentu złożenia go, my jako liderzy, instruktorzy bardzo często powołujemy się na treść tego przyrzeczenia. Jak ono brzmi? Z Bożą pomocą uczynię wszystko, aby służyć Bogu, Jego Kościołowi i bliźnim, przestrzegając prawa Royal Rangers i wprowadzając w życie złotą zasadę. Opowiadałam wcześniej, że poszczególne, emble- poszczególne elementy emblematu, który nosimy na mundurach, mają swoje znaczenie symboliczne. Dzisiaj przyjrzyjmy się niebieskim ramionom. Jest ich osiem. Oznaczają one właśnie osiem punktów prawa Royal Rangers. Prawo Royal Rangers brzmi następująco. Pierwsze. Rangers jest gotowy. Psychicznie, fizycznie i duchowo. Drugie. Rangers jest czysty. Na ciele, w myślach i w mowie. Trzecie. Rangers jest uczciwy. Nie kłamie, nie oszukuje, nie kradnie. Czwarte. Rangers jest dzielny, co oznacza odważny w obliczu niebezpieczeństwa, krytyki i groźby. Piąte. Rangers jest wierny Bogu, Kościołowi, rodzinie, przyjaciołom. Szóste. Rangers jest uprzejmy, miły, grzeczny, troskliwy. Siódme. Rangers jest posłuszny.
Rodzicom, nauczycielom, przełożonym. Ósme. Rangers jest duchowy, co oznacza modli się, czyta Biblię, głosi Ewangelię. W tekście przetłumaczonego prawa skautowego z roku tysiąc dziewięćset siódmego znalazłam punkt, który brzmi: Skaut śmieje się i gwiżdże w każdej ciężkiej przygodzie. Uśmiałam się, gdy to przeczytałam i pomyślałam, że chciałabym, żeby był włączony do prawa Royal Rangers, ale myślę, że to nierealne. A tak na poważnie. Przyrzeczenie i prawo, które przed chwilą przeczytałam, oraz złota zasada, której za chwilę poświęcę chwileczkę, są kluczowymi elementami skautowej metody wychowawczej. Odwołujemy się do nich na każdej zbiórce, na wszystkich biwakach, na obozach i na wszystkich imprezach naszych skautowych. Budujemy wokół nich sprawności, budujemy wokół nich poselstwa, czyli nasze krótkie głoszenie jednej prawdy biblijnej, które ma miejsce na każdej zbiórce. Dlaczego? Powód jest taki. Oprócz wielkiej przygody, którą chcielibyśmy, żeby każde dziecko przeżyło w Royal Rangers, oprócz wielkiej radochy, oprócz wspólnej zabawy z rówieśnikami, e, oprócz e, śmiechu, chichów, budowania szałasów, wiązania węzłów, e, rozpalania ognisk, chcielibyśmy, żeby dzieciaki poznały Słowo Boże. Wierzymy, że ono może przemienić nasze życie i wierzymy, że nie ma lepszego źródła, z którego moglibyśmy czerpać. Poznanie zasad biblijnych, poznanie standardów biblijnych uważamy za no, coś po pierwsze niesamowitego, po drugie uważamy, że jest to naszą powinnością, byśmy wychowywali dzieciaki zgodnie z drogą, którą chcielibyśmy, by poszły w przyszłości. Prawo jest czymś bardzo ważnym w skautingu. Ze swojego dzieciństwa, z harcerstwa nie pamiętałam technik skautowych, nie pamiętałam węzłów, ich nazw, ale pamiętałam prawo, a wśród nich taką zasadę: harcerz nie pije i nie pali. Pewnie wielu z Was pamięta prawo albo przynajmniej jego elementy. Po co jest to prawo? Myślę, że nawet współczesna psychologia i pedagogika doceniła zasady i zatoczyła takie wielkie koło, wycofując się z wychowania bezstresowego, z wychowania bez zasad. Dlaczego? Dlatego, że okazało się, że dzieciaki zasad potrzebują, że daje im to poczucie bezpieczeństwa, że chroni ich to przed e, nieszczęściami, czasami przed złymi wyborami, przed konsekwencjami złych wyborów. Między nami rangerami funkcjonuje takie przekonanie, czasami sobie o tym rozmawiamy, że pewnych rzeczy nie robimy. Z kolei pewne rzeczy robimy nie dlatego, że jesteśmy osobami wierzącymi, nazywającymi się chrześcijanami, ale dlatego, że jesteśmy rangerami.
Mimo że rangerem jestem od niespełna trzech lat, nasz szczep w Kaliszu jest młodym szczepem, muszę powiedzieć, że przyrzeczenie rangerowe wywarło na mnie wpływ, czego w ogóle nie zakładałam. Nawet nie przewidywałam, że jakby może ono mieć taki wpływ. Być może dlatego, że jest często powtarzane, ale pewnie też dlatego, że jego treść jest zgodna ze Słowem Bożym. Ranger jest gotowy. Jest to coś, co wielokrotnie powtarzamy ze skautami, bo zależy nam, by nasze ciała, które mają tendencję do bycia mdłymi, i tak przecież określa je też Biblia, były w stanie pokonać swoje słabości, by zrobić to, czego chce duch, by pójść za tym, czego oczekuje od nas Bóg, by pójść nawet za porywem serca. Poprzednim razem mówiłam o czterech aspektach rozwoju każdego skauta. O rozwoju fizycznym, duchowym, intelektualnym i społecznym. Prawo również jest tym zbieżne. Wskazuje nam, w jaki sposób, w jaki sposób postępować właśnie na co dzień, właśnie fizycznie, wśród rówieśników. Jest bardzo takie szczegółowe i jest bardzo praktyczne. Royal Rangers jest organizacją, która może przybliżyć Słowo Boże Twojemu dziecku, ale nie jest pierwszym miejscem wzrostu. Pierwszym miejscem zostanie zawsze Twój dom. Pierwszymi osobami będziecie zawsze Wy, rodzice, którzy mają największy, największy wpływ. Dlatego od Was zależy, jakie zasady, jakie standardy pokażecie swoim dzieciakom. Pamiętajcie tylko, my też staramy się zawsze o tym pamiętać, że dzieciaki będą wiedziały, co jest prawdziwe, co jest autentyczne. Ich nie oszukamy. A co jeśli chodzi o złotą zasadę? Złotą zasadę stanowią słowa wypowiedziane wprost przez Jezusa Chrystusa. Są one zapisane w Mateusza siedem, dwanaście. A więc wszystko, co byście chcieli, aby wam ludzie czynili, to i wy im czyńcie. Na emblemacie złotą zasadę symbolizuje tarcza. Ta zasada jest mega prosta. Mam wrażenie, że już kilkuletnie dziecko jest w stanie zrozumieć jej istotę. I mam takie też wrażenie, że ta zasada, ten fragment Słowa Bożego jest w stanie odpowiedzieć na wiele pytań, dylematów dzieci i młodzieży. Jest w stanie rozwiązać mały problemik i rozwiązać duży dylemat życiowy. Chciałabym zachęcić Cię nie tylko do tego, żebyś znalazł takie miejsce dla swojego dziecka, gdzie będzie mogło zgłębiać Słowo Boże, poznawać je, nawiązywać dobre relacje, ale żebyś Ty był osobą, która daje, pokazuje swojemu dziecku zasady i standardy biblijne. Jeśli tego nie zrobisz, Niestety nie mogę powiedzieć, że nie zrobi tego nikt inny. Niestety zrobi, ale być może w nie taki sposób, w jaki byś chciał. Żadna luka nie pozostaje pusta. Jeżeli nie zaproponujemy, nie zaprezentujemy dzieciom, nie zasiejemy w nich Słowa Bożego, być może coś inne będzie zasiane i być może ktoś inny za-, znie-, zbierze ten plon, którego byśmy nie chcieli. Z Bogiem jest wszystko możliwe. Bóg jest tym, który daje nam siłę. Bóg jest tym, który daje nam pomysły. Bóg jest tym, który może wykorzystać Twoje umiejętności i Twoje zdolności. Scouting jest jedną z metod wychowawczych. My ją wybraliśmy po to, żeby pomóc dzieciakom, które znamy, w pójściem za, w pójściu za Bogiem. Co Wy wybierzecie, zależy od Was. Powodzenia. Dzięki.